To jest opowieść opowiadana niechronologicznie, czyli tak jak się teraz robi, żeby było bardziej interesująco. Czyli są sceny, które dzieją się współcześnie i są sceny, które dzieją się kiedyś, 25 lat temu albo kilka miesięcy temu.
Publiczność jakoś tak bardzo ciepło nas od samego początku przyjmuje i od razu dostajemy taką pozytywną energię i łatwiej się w tym gra.
Co? Jest ich więcej? Jest więcej kobiet, które noszą w sobie twoje dziecko?
Ależ oczywiście, że nie, ale to była rozmowa zamiejscowa.
Miejscowa. Rozumiem, że to zawęża krąg twoich.
To jest bohaterem tej sztuki.
Bardzo, bardzo inteligentny kolego.
To jest to,
Pięknie, tak. Podpisuję się pod tym.
Jest to spektakl trochę zabawny, ale też trochę refleksyjny i to jest fajne, że każdy może jakoś to przełożyć na swoją historię.
że w każdym wieku.
Kochać należy zawsze, w każdym wieku. I starsi ludzie nie powinni się obawiać tych młodych, którym się nie podoba, że ich rodzice czy dziadkowie chodzą za rączki, spacerują, całują się w miejscach publicznych. Wręcz przeciwnie, powinni to robić i nie przejmować się w ogóle takimi opiniami.
Miłość zawsze cię dopadnie. Niezależnie od wieku i niezależnie od tego, jak będziesz się bardzo bronił przed tą miłością.
Właśnie, i że nie trzeba się, nie wiem, martwić, że o Boże, mam już tyle lat.
Zakochać się można w każdym wieku.
I nie bać się tego, co ludzie powiedzą.
Tak jest. Jeżeli się jest na przykład wdową albo wdowcem, to wcale nie znaczy, że to już koniec.
Nie, to dopiero może być początek. Ja jestem dowodem na to.
To przestań, bo myślą, że Boże, Paweł, nie słuchaj tego.
Ja lubię kochać i
I się kochać też lubi, ma 5 dzieci.
się tę lubię. A nie odpowiadaj za mnie, dobrze? Chodzi o to, że w moim wieku, rozumie pan?
A ile pani ma lat?
Słucham?
Ile pani ma lat?
No właśnie dlatego zamówiłam kawę na wynos.
Jesteśmy w wyjątkowym dla mnie miejscu, bo nie dość, że jesteśmy we Wrocławiu, właściwie w moim drugim domu.
I też tu trochę z tobą grałam.
No i razem graliśmy tutaj właśnie w serialu Pierwsza Miłość.
W paru odcinkach. Mhm.
I właściwie tutaj jakby przyjechała Małgosia i Artur, to czuję trochę jakbyście trochę tak do mnie przyjechali, <laughs> tak jakbyście, no jakby...
Do ciebie, to impreza. To teraz musisz, wiesz, po spektaklu nas zaprosić gdzieś.
No absolutnie zapraszam, kochani, ale to jeszcze o tym pogadamy poza anteną.
<laughs>
Ale w ogóle na tej scenie podczas zdjęć, jak miałem zdjęcia do Pierwszej Miłości, trenowałem do tańca z gwiazdami. Więc tutaj te wszystkie ślady na podłodze to są ślady moich obcasów.
Prawda.
Pozdrawiamy walentynkowo.
Pozdrawiamy serdecznie. <laughs>
<laughs>
Jeszcze raz, może się podzielmy się.
Ale to było dobre.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy naszych widzów, szczególnie tych wrocławskich widzów. I bardzo dziękuję za miłe przyjęcie i życzymy Państwu miłości.
I życzymy dużo miłości. Kochajcie się.
O, to jest bardzo dobry pomysł.
<laughs> Buzi.
Trzeba się też lubić.
Pozdrawiamy wszystkich widzów, którzy oglądali nas dzisiaj w hali ATM na Bielanach Wrocławskich spektakl Old Love oraz
Oraz pozdrawiamy wszystkich, którzy właśnie w tej chwili nas oglądają w internecie.
no to walentynkowo.
Mua!
Całujemy was wszystkich.
Pozdrawiamy.